Plus jest.
No kurwa, no wiem, że kurwa ten, ale no kurwa, mogliśmy pojechać z nimi, jeszcze Piotrusia fidować jebanego.
Kurwa, on wjeżdża, wiesz, wjeżdża na Blue Kaynę, ja chcę, nie?
Mega źle, mega źle. Klicha powinniśmy wykończyć, kurwa, panowie. A wy mu go zostawiliście, nie wiem, z koleżeństwa czy z czego, kurwa? On był do zabicia, byku. Ten mały błąd myślę, że zaważy o tej grze. Piotruś tu ukradnie reda. Za chwilę, jak nie już to zrobił. Nie, Piotruś nie jest akurat kontrjunglującym.
Nie.
Tylko zabija jebany.
Biorą Drake'a, nie?
No dobra, no to niech sobie biorą, co mogę zrobić. Po jeden. Ja bym tego Heralda może spróbował, skoro ten kurwa Malphite dopierdala tam. Dobrze, ten, tam, tam. Idę tam, byku. Nie wiem, czy oni się cofnęli, czy kurwa nie. Ale mu- słyszysz mnie? W ogóle? Halo. Halo.
No halo, do kogo mówisz?
Do topa.
Do topa.
A, da, no słyszę, słyszę, sorry.
<laughs>
Nie, miałem odcinę. Na topie taka bitwa, że ja nie wiem.
No wiem, ale kurwa, no to prze...
Na topie, nie?
Ja mogę zejść tego Heralda na luzie, no ja jestem Malphite'em.
No to dawaj, no.
Uważaj, uważaj, Erka.
Uważaj, Erka.
Yy, tego Eza.
Spokojnie.
Kurwa, on zawsze wyskakuje z tej mojej jebanej tej. A co mówisz z tą tarczą, że przyspiesza mnie? Czy co? Czy jak trafi mnie skillem, to mnie przyspiesza?
Mm, Ja nie wiem.
No nie wiem, wy to jesteście jacyś kurwa naprawdę, nie wiem, cicho ciemni, czy chuj wie co?
Tar. Ja, jaką to, ej,
No.
Może Xerath.
jaką tarczą?
No nie wiem, wcześniej mi klik krzyczał, żeby E rzucić, żeby E rzucić, kurwa. No to się pytam, co to E robi.
E to tarcza.
To...
E, e to jest tarcza na magic.
No wiem, tarcza przed skillem, no a co to by miało do dogonienia?
Że wiesz, czyste stuny nic tam nie, nie weźmie, nie?
Ej, a patrz, co oni tutaj robią, ty. A tu?
No Xerato jest zajebista, nie?
O, ale bym zabrał. Dobra, muszę spierdalać. O, już Piotruś mnie zabił. Dziękuję. No wiem, wiem, ale co to, co to ma do spowalniania, do, do biegnięcia do niego, wiesz, o co chodzi? A ty wyjebałeś ultę, jak jego nie było, czy co to było?
On we mnie wlazł, nie?
A co to, co ty zrobiłeś?
Jeszcze raz?
A to co ty zrobiłeś?
No ja ultowałem, a on we mnie ultował też. I on, wiesz, jak jest we mnie, to go nie tyka ten ult, nie?
A, że ty ultnąłeś wcześniej, zanim on wszedł w ciebie.
Tak. Ale tylko to nie robi.
Wiem, że C C-ki nie działają wtedy, ale on mnie nie trafiał C C-kami żadnymi, tylko kurwa trzeba by było szybciej biec.
Ja wiem, wiem, ale ogólnie jego magic spelle nie będą działać na ciebie. Czyli na Xerato jest to zajebiste.
Ja wiem, ale jego Magic Spelle i tak chuja trafiały.
No okej.
W sensie takim, że no wie, trzymam ją do momentu, jak uważam, że...
Kumam, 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 spoko.
Że w sumie jest teraz szansa przejebana na to. Nie no, gram pod topa, byczki.
Tak.
Bo tam kurwa Malfajcik se radzi.
I w ogóle jakieś teamfighty, kurwa, osiemnasta minuta, no. Już byś zszedł tej linii chyba też tak samo tym team Malphitem.
Coś możemy na...
O!
O, byku!
Ej,
Wyjebany. Ciekawe, czy mi kradnie blue buffa. Muszę tam szybko pobiec. Ja mam Heralda jeszcze połowę, połowę, połowę. Nie ma. Musiałem tu szybko przybiec, bo ten Kubuś Komrzuś wiedziałem, że on będzie chciał się tu...
Ale Piotruś mnie wkurwia po prostu, no.
No strasznie wkurwia Piotruś i przy... chciał tutaj biec, więc ja muszę szybko e, żabę robić jebaną. Ja go nie zabiję raczej, nie?
no raczej nie, bo już mam Kraken Slayera.
Brawo. Brawo, brawo.
Seraf.
Kurwa, ten Aphelios tam gniecie sam, kurwa, zabija ich.
Ale kroi. Nie ma many, Cliff.
Diamond. Diamond, kurwa. Ale byku, ja czuję, że i tak to.
Czemu? Możemy to wygrać jeszcze.
W perspektywie gry całej.
Dobra, kurwa, niepotrzebnie poszedłem. Aj. Mm. Się przyłasiłem.
Ja mam Heralda, puszczamy go tu? Puszczamy, kurwa, nie ma czasu. W sumie.
A, byś.
W sumie póki nie ma minionów, kurwa, uderzy chociaż raz i zbije tą tą.
O, Wayne.
W sumie i tak on... No i...
Ładnie pojechano.
No i goodbye, kurwa, co wy. Dobra, dawaj szybko, przepuszujemy te kurwy.
Może jeszcze raz on pierdoli.
Nie.
Jestem, jestem.
Chuja.
Kane spocony.
Dobra, Malphite, wjeżdżaj w Kane'a. O nie, on mnie zabija. Już koniec.
No.
O!
Co?
Koniec nie?
No i tak.
Nie no, i tak mnie zabił na hita, no. Bo od razu powinien...
Tak.
Wiesz, że od razu powinieneś w niego tu.
No i tak, on może w tym samym czasie dać cierkę, więc sobie nic nie zmieniło, wolałem go już potem wyjdzie.
Ale jakbyś go podbił, to ci ten?
Tak, no on i tak może, bo on ma taką...
No ale zawsze by miał low, low hubs, low hubs.
Znaczy, no ja nie biję dużo, tym trzysta H P, więc to nie jest chyba.
No pierdolę.
Nie, nie.
No co...
Dobra, bot się postawił.
Kiedy dy, dywany widzowie pytają? No kurde, panowie, no. Nikodemika trzeba pocisnąć. Stuk, myślnik, puk. A nowe, te dywany pierwsze już niedługo, za jakieś ile? Za ile dywany się pytają widzowie, Lilusia?
Nikt to kurwa obiekty nie gra, no do chuja.
Słucham?
Za ile dywany się pytają widzowie?
Nie możemy jeszcze powiedzieć.
Nie możemy powiedzieć jeszcze, no to chujowo. Zamuliłem z tą farmą jebaną w tej gierce. A Piotruś i tak jakimś cudem nie wyprzedza mnie jakoś w chuj.
Oni będą grali pod Barona według mnie teraz.
My już też jesteśmy z bota.
Oni już pewnie robią. Nie robią. Gdzie oni są, ty? Jakąś pułapkę robią, uważajcie, ty.
To ja to się Piotrusia, kurwa, bo ten Piotruś to jest, wiesz, pana Warda jest.
Nie, to są na midzie. Dobra. Odrabiam sobie.
Dawaj klicha, kurwa.
Nie wiem, czy...
No, tylko...
Ja tam mam iść? Ja mam ultę jak coś.
On ma, on ma słabe itemy ten Aphelios. Znaczy chyba sobie nabije, ale nie wiem. Dobra, go.
Co? Nie spali go?
No właśnie.
Nie no,
Nie.
Nie zginął.
poważnie.
Nie.
A pierdolę.
Kurwa, jaki niefart jebany. Przecież to jest kurwa gra po ich stronie. Ludzie. Taka prawda jest. Gra z nimi gra po prostu. No już ten Piotruś, niepotrzebnie się tam zanurzacie. No po co też tak? Ja poszedłem z wami, głupio też. Kubę komrze zajebcie, proszę was. Reszta jebać.
<laughs>
Ale dobre, dobre. To... A nasza Felios też tu zginął?
Wszyscy zginęliśmy.
Tak, tak, tak.
Dobra, biorą nam mida. Bierze nam mida klichu jakiś tutaj normalnie. Byku, ja tutaj czyszczę pierdolę.
Ken już kurwa leci, nie? Na pełnej.
On będzie teraz na tego Apheliosa polował, bo że co mi go wkurwił.
Na Apheliosa, na Branda, na mnie. Na wszystkich, nie?
No ale Aphelios go wydymał, wiedziałem, bo on...
Ale zamieciony. Zamieciony pod dywan.
Nie no, bo po Piotruś chciał po prostu, wiesz, pokazać temu ziomalowi. Ej, ale idą na mida, na, na mida idą, wiecie?
Dobra, bez flasha.
Nie.
Ja mogę zamykasz ten niestety.
Idą na bota, idą na bota, idą na bota.
Ale my bez wizji tutaj, nie?
O nie, ale mi wyjebał. Pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Ja idę.
A, chuja mogliście mi pomóc. No właśnie bez wizji, no bo...
Trochę wizji za mało, no.
Subdiff. Ale Brandon najebał tam, najebał tam tego Vision Score'a, Vision Score'a najebał.
Ja mogę ich zamykać, Aphelios. Jest to taki jeden v pięć. Nie wiem, czy Aphelios.
Wiem, wiem, że w fajcie klikam i tak dalej, ale... Na razie nie doszło do żadnego fajtu realnie.
Ej, to...
No kurwa, wjeżdżaj w Klisiego, co ty robisz?
No ale co, tutaj nic nie ten.
No ale co mam zrobić, jak ja wejdę sam, a on jest daleko, no ja nie mogę tak jechać.
No właśnie.
Nie wiem, kurwa.
Jadę, zginę, potem oni zginą i przegram gierkę.
Byku, już i tak przegraliśmy tą gierkę, kurwa, po chuj ją grać dalej. Całe, ży- całe życie obsrani, kurwa. Możemy surnąć równie dobrze, bo kurwa no... Jak będziemy tak biegać po mapie i dawać się zabijać, to kurwa raczej nie, nie, nie wyciągniemy z tego kurwa nic zajebistego.
My wings are heavy, but not as heavy as my heart.
Pojebany, tutaj, tutaj kurwa jest Nik Nikodem kurwa Dyzma. O kurwa, Nikodem Dyzma!
Ulti zoniuj.
No ale kurwa, nie zdążyłem, Zonia mi zmieniła miejsce, ja pierdolę. Wcześniej tam był zegarek jebany, kurwa. Ja. Czy ja warda postawiłem tu? Surrender, byk. Nie ma co się poddawać, no jak nie ma, byk. Już nie poszło tym razem, na jebanego, wiedziałem, że przegram na jebanego Piotrusia, co mi wchodził cały czas do dżungli, no.
Piotr spocony, no.
No nie, po prostu też zero pomocy od, od ekipy, nie?
Patrz, patrz, patrz.
A ja nie miałem szans z nim wygrać na Kane'a Morganą, wiesz o co chodzi. Tam na początku w sumie było. Idę.
Ja mu tak chętnie mówił, żeby ci tego nie banować, nie?
No nie wierzę. No czemu nie sur- surnęliśmy? Mogliśmy surnąć, no. A mogłem go zabić teraz, no. Mogłem, ale nie zabiłem niestety. Tak bywa w tej, w tej grze. Tak bywa. Nie no, teraz fatalna gierka tą Morganą, fatalna. Chciałbym już zejść z tej dżungli i pograć sobie innymi śmiesznymi postaciami. Żeby nie musieć ogarnąć tego gówna. Dajcie tam wejść. No niestety, no musi być dziesiąty. Taka gra to nie gra jebana. Musi być kurwa komunikacja.
Nie!
Ale spocony dżungler, kurwa, hej.
Spocony dżungler, strasznie.
Jaki spocony dżungler wychorzy jest.
No weź, weź tam się kurwa, umyłeś się już, kurwa.
Kurwa. Nie banujcie mu Morgany, nie banujcie mu Morgany.
I wybrał specjalnie kontrę jakąś, żeby mi przychodzić do dżungli. Dobra, tak czy siak, tak czy siak.
Ale jak w kontrę?
Nie chcemy grać z randomem, który nie gada z nami. Nawet jakby był kurwa z Challengera, kurwa, wiecie o co chodzi.
A jest Maciek Okupnik.
No to niech Maciek Okupnik gra, kurwa.
Online.
Dobra.
Czekaj.
Bo po prostu...
Siemanko, Bartosz, nam idzie ciężko, kurczę.
Bo po prostu wspaniale, wspaniale się grało.
O, ten hero jest pojebany.
Pojebany, nie?
Wspaniale się grało z tym ziomeczkiem
Nie da się powiedzieć, nie?
Nie da się.
i grał zajebiście.
Żebym wiedział, to Galio byłby grany i tyle.
I on sobie poradził, ale kurwa...
No, nie da się, nie?
Ale kurwa nie było z nim kontaktu.
Tragedia, tragedia.
Chory pojeb jest lekki, nie?
Ale dobrze grał ten y, Aphelios, naprawdę.
A jeszcze wiesz,
Nie, no wiem, bardzo dobrze grał, tylko po prostu co z tego, jak...
że nie banowali, kurwa, przez Blitz, a jeden auto we mnie i
Wiem, że bez komunikacji mi się przejebane, rozumiem.
Ta, ta.
pojebany jakiś.
I tak nie mogłem mu...
Ale też chyba
W ogóle nie umiem grać, nic.
Dobra, drzecie mordy strasznie, cicho na chwilę.
No ale nie.
Bo głowa boli.
Dobra, e, Piotr, kręć tam, kurwa, wajchą.
Dobrze, ale mamy tego już yy, dziesiątego.
No Maciek jest, nie?
zaraz będzie. No,
No, nie ma, no nie ma, ja nie chcę kurwa skończyć tak no.
A na pewno? No, bo żaba już drugą gierkę wpierdala, to nie jest fajne.
Nie no, nie zganiam tego na tego ziomka, tylko po prostu wolę... Wolę mieć komunikatywną.
To na kogo zganiasz?
Nie no, teraz to ja zjebałem tą gierkę.
No ja się wyjebałem dwa razy w piątej minucie, nie?
No wiem, no ale później mi kurwa przychodziłeś cały czas, a ja nie mogłem cię pokonać sam na sam.
Mid different był i spocony jungler enemy.
Jaki spocony. To był normalny.
no spociłeś się strasznie.
Tak, no, ty, ty weź się nie odzywaj, bo ty trzy ulty w ścianę przykurwiłeś.
Ja myślałem, że ja nas przyszedł.
Nie no, Malphite, choćbyś wygrał kurwa linię. Twoje ulty kurwa w tych teamfightach, no to mordo. Tutaj widz, widzowie ci dali nagrodę kurwa.